Julian Tuwim, Dżoncio. Mój piesek Dżoncio, oto go macie. To mój największy w świecie przyjaciel. Codziennie w kącie kanapy siadam i z moim Dżonciem gadam i gadam. Gadam i gadam, a Dżoncio milczy. Lecz mnie rozumie piesek najmilszy. Dziś, mój Dżonciu, pomówmy o tem, żeś od jutra był naszym kotem. Będziesz pił mleko i łapał myszy. Dżoncio udaje, że mnie nie słyszy. Albo zrobimy z ciebie niedźwiedzia i będziesz w klatce żelaznej siedział. Nie będzie szynki schabu tłustego. Dżoncio udaje głuchoniemego. Albo zostaniesz koniem, powiedzmy. Chcesz owsa? Dżoncio jest nieobecny. Jeśli nic nie chcesz, to wiesz, co zrobię? Sklep z kiełbaskami otworzę sobie. Dżoncio już uszy nadstawił sztorcem. Słucha, a z ciebie zrobię dozorcę, żeby nie skradli kiełbas złodzieje. Dżoncio się łasi, Dżoncio się śmieje.